Cześć, siemanko, witam was w już 43. odcinku z serii Poezja Widzów, a także 17. odcinku z podserii do tej serii, która jest poświęcona właśnie opowiadaniem autorstwa Mateusza pod tytułem Żółte trupy. Rozdział 17. Grobowiec. No, tytuł zapowiada, że może być bardzo ciekawie. A, i jeżeli chodzi o ostatnią ankietę, tam było dość nietypowo, ponieważ praktycznie cały czas utrzymał się remis. I ja nie wiem, czy któraś opcja ostatecznie wygrała. 28 września 2031 roku. Słońce już zachodziło i większość pisowców wracała do swoich domów. Jednak Revanes postanowił, że porozmawia z Frankiem na temat Axreya. Franek w tym czasie przygotował plan kolejnego ataku z Nazgim i innymi pisowcami. Franku, możemy porozmawiać na osobności? Zapytał Revanes. Franek zdziwił się i nie wiedział, o czym Revanes chce z nim rozmawiać. Jednak zgodził się i poszli razem do domu Franka. Więc o co chodzi? Zapytał Franek. Dowiedziałem się, kim są bandyci, z którymi walczycie, rzekł Revanes. Franek nie był zadowolony, że Revanes odkrył prawdę. No cóż, nie chcieliśmy cię niepokoić, odparł Franek. A dlaczego walczycie? Zapytał Revanes. Już mówiłem, byli agresywni i musieliśmy ich wyeliminować, odparł Franek. Znam ich wcześniej i nigdy tacy nie byli, powiedział Revanes. Najwidoczniej się zmienili, odparł Franek. Revanes dostrzegł, że Frankowi nie podoba się to i że dowiedział się o ich prawdziwych wrogach. Wyczuł, że atmosfera jest napięta i Franek kłamie. Rozumiem, ale dlaczego mamy tracić ludzi w walce z nimi? Nie prościej byłoby zawrzeć sojusz? Zapytał Revanes. Oczywiście, że byłoby prościej, ale to oni zaczęli i nie wiem, czy będą chętni na zawarcie pokoju, rzekł Franek. Ale chyba warto spróbować, odparł Revanes. Uważasz, że to dobry pomysł? Zapytał Franek. Tak, po co walczyć ze sobą, gdy mamy wroga w postaci zombie, odpowiedział Revanes. Nie uważam, że jest to na tym etapie możliwe. Grupa X-Ray jest żądna krwi i nie odpuści nam, odparł Franek. Może gdy zobaczą, że jestem z wami, zgodzą się na negocjacje, rzekł Revanes. Być może, ale musimy pamiętać, że to niebezpieczni ludzie. Jeśli przez próbę negocjacji stracimy więcej ludzi, możemy przegrać, odparł Franek. Nie są tacy, na pewno się zgodzą na pokojowe rozwiązanie, odparł Revanes. Jesteś w błędzie. Naprawdę nie widzi mi się tracić więcej ludzi, ale oni nie nadają się do negocjacji, to zwykli bandyci, powiedział Franek. W takim razie pozwól mi pójść z wami i zobaczymy, co z tego wyjdzie, odpowiedział Revanes. Franek chwilę pomyślał i zrozumiał, że po tym, co się stało, grupa X-Ray tak otworzy ogień w kierunku pisowców. Dlatego uznał, że zgodzi się zabrać ze sobą Revanesa. Nie ma problemu, odparł Franek. Revanes dziwi się, że Franek zgodził się zabrać go ze sobą. Spodziewał się, że ten będzie próbował go zmanipulować i teraz zaczął zastanawiać się, czy Franek naprawdę ma złe intencje. W takim razie wyruszamy jutro rano? Zapytał Revanes. Tak, ale gdyby nie zgodzili się na pokój, chcę wiedzieć, po której stronie będziesz, powiedział Franek. Po twojej, rzekł Revanes. To dobrze, odparł Franek.
Następnego dnia pisowcy wyruszyli z samego rana, by ponownie zaatakować szkołę, jednak tym razem żywiec Original spodziewało się ataku i mogli się na niego przygotować. Gdy pisowcy dojechali do szkoły, zauważyli, że grupa X-Ray nawet nie odbudowała siatki, a szkoła jest w takim samym stanie, w jakim była po pierwszym ataku, z tą różnicą, że na jej terenie nie było już zombie ani ludzi. Chyba zombie ich wybili, powiedział jeden z pisowców. Franek był zdziwiony i nie do końca wierzył w to, że zombie wybili całą grupę X-Raya, ponieważ wiedział, że są dobrze wyszkoleni w walce. Wchodzimy, powiedział Franek. Pisowcy opuścili auto i zaczęli wchodzić na teren szkoły. Było ich około 30, w tym Rewanes oraz Nazgi, a każdy był uzbrojony w karabin maszynowy. Pisowcy obserwowali okno i teren wokół, jednak nie dostrzegli żywej duszy. Zbliżali się coraz bardziej do budynku, a Franek był coraz bardziej zdziwiony i zaczął zakładać scenariusz, że zombie faktycznie wybiły ludzi X-Raya lub ci po prostu opuścili szkołę. Pisowcy weszli do szkoły, ciągle zachowując czujność i obserwując okolice. Szkoła była pusta i nie dostrzegli w niej niczego. Pewnie się wystraszyli i uciekli, powiedział Nazgi. Pisowcy nadal szli w głąb szkoły. W pewnym momencie Franek zauważył, że na środku korytarza leży książka. Podniósł ją i zobaczył, że w środku jest zakładka. Otworzył stronę z zakładką i zauważył, że jest na niej podkreślone zdanie, które brzmiało: Witamy w grobowcu. W tym momencie do Franka dotarło, że wszedł w pułapkę żywiec Original. Jednak było już za późno. Nagle otworzyły się boczne drzwi i ktoś rzucił z nich granat błyskowy, co oślepiło większość pisowców, którzy totalnie nie spodziewali się, że grupa X-Raya zostawi na nich pułapkę. Pisowcy usłyszeli strzały, jednak nie wiedzieli, co się dzieje. Był to żółty, który zaczął strzelać z pokoju obok i wykorzystując dezorientację pisowców zabił trzech z nich. Pisowcy byli oślepieni, nie wiedzieli, co się dzieje, jednak Franek, będąc na tyłach, zdołał zobaczyć, że są atakowani z pokoju obok. Tam! Krzyknął Franek. Niektórzy z pisowców doszli już do siebie i weszli sprawdzić pokój. Jednak żółtego już tam nie było. Zamiast tego dostrzegli tylko otwarte okno. Chcą nas wystraszyć, ale nie damy się, nacierajcie dalej, powiedział Franek. Pisowcy byli trochę wystraszeni, ale wiedzieli, że muszą słuchać Franka i ruszyli dalej. Gdzie jesteście? Zapytał Franek. Nie chcemy walczyć, dodał. Franek w rzeczywistości chciał walczyć żywiec Original, jednak musiał jakoś przekonać Rewaneza, że ma on dobre zamiary. Możemy porozmawiać? Zapytał Franek. Franek nie dostał żadnej odpowiedzi. Pisowcy szli dalej korytarzem, aż nagle jeden z pisowców przedniego szeregu poczuł, że w coś wdepnął. W tym momencie z dachu spadł na nich odbezpieczony granat. Rozejść się! Krzyknął jeden z pisowców. Pisowcy nie wiedzieli, o co chodzi, jednak wiedząc panikę tych, którzy zauważyli granat, szybko się rozeszli. Mimo to część z nich nie zdołała odejść na bezpieczną odległość i zginęli. Musimy wracać, to jakaś pułapka! Krzyknął Nazgi. Pisowcy byli w dezorientacji i nie wiedzieli, co robić. Franek wciąż chciał nacierać, jednak w tym momencie z końca korytarza został rzucony kolejny granat błyskowy, a Gaming i Dewal wychylili się zza ściany i zaczęli strzelać w kierunku pisowców, eliminując kolejnych z nich.
W tym momencie pisowcy spanikowali i wiedzieli, że nie mogą iść dalej i są bezsilni. Zaczęli uciekać, a Franek był wściekły. Jednak wiedział, że ucieczka to jedyne rozwiązanie. Pisowcy stracili około połowę swojej grupy szturmowej i byli rozbici. Żywiec Origina miał jeszcze więcej pułapek w zanadrzu, gdy pisowcy kontynuowali atak. Jednak dwie wystarczyły, by ich przepędzić. Pisowcy wbiegli do szkoły i ci, którym udało się przejść, odjechali w kierunku miasteczka. Rywanes był przerażony i nie spodziewał się takiego przywitania ze strony jego starej grupy. Jednak ci wciąż nie byli świadomi, że Rywanes jest wśród pisowców. Franek był wściekły i nawet pisowcy byli w stanie to dostrzec. Gdy dojeżdżali, Franek zaczął mówić. Musimy wyszkolić więcej ludzi i zaatakować ponownie. Żeby znów nas wybili? Zapytał Nazgi. Franek popatrzył niechętnie na Nazgiego i nic nie odpowiedział. Grupa Axreya wyszła z kryjówki, by zobaczyć, jakie straty zadali pisowcom i byli bardzo zadowoleni z tej obrony. Pewnie zastanowił się dwa razy, zanim ponownie zaatakują. Wykorzystamy ten czas, by odbudować szkołę, powiedział Axray. Po co mamy odbudować szkołę, Żywiec? Zapytał Dewal. Zaatakujemy pisowców i przejmiemy ich miasteczko, dodał. Axray popatrzył na Dewala ze zdziwieniem. Nie sądzę, że to dobry pomysł. W miasteczku to oni będą mieć przewagę, powiedział Axray. Nieprawda, są teraz rozbici. Jeśli zaatakujemy ich w tym momencie, możemy to zakończyć i zająć miasto, rzekł Dewal. Nie wiemy, co czeka nas w miasteczku. Mogą też mieć przygotowane pułapki lub coś, co nas zaskoczy. Powinniśmy walczyć na naszym terenie, odparł Axray. Ale ty jesteś pisklak, Żywiec. I tak kiedyś będziemy musieli ich zaatakować, a teraz jest ku temu najlepsza okazja, powiedział Dewal. Jak chcesz, to sam idź. A ja nie będę ryzykował życia całej grupy, odparł Axray. Dewal pokiwał głową przecząco i poszedł się przejść. Może Dewal ma rację. Pisowcy teraz nie są gotowi na odparcie ataku, rzekł Żółty. Nie, Żywiec ma rację. Tutaj mamy większe szanse. Atakując nie wiemy, na co się piszemy, powiedział Gaming. Grupa dyskutowała nad tym, co robić, jednak większość była za tym, by zostać w szkole i umocnić działo oraz przygotować na wypadek kolejnego ataku pisowców. Dlatego nie tracąc czasu zabrali się za naprawę ogrodzenia. Gdy grupa pracowała przy szkole, Kuba udał się do swojej kryjówki, by zabrać więcej pułapek i granatów. A Mateusz oraz Żółty poszli eksplorować teren z nadzieją, że uda im się znaleźć coś, co im pomoże przy kolejnej konfrontacji. Zabrali ze sobą karabiny szturmowe i noże oraz udali się w kierunku osiedla mieszkalnego. Dotarli na miejsce, zauważyli tam sporo zombie. Powinniśmy przedostać się po cichu do jednego z bloków, powiedział Mateusz. Logika, odparł Żółty, po czym zaczął skradać się w kierunku wejścia. Mateusz poszedł za Żółtym, udało mu się wejść do środka, pozostając niezauważonym. W środku napotkali pojedyncze zombie, które eliminowali po cichu. Mateusz znalazł trochę ubrań i lekarstw, a Żółty karton kremówek. <coughs> Wchodzili na coraz to dalsze piętra, aż w końcu zauważyli, że ostatnie piętro jest zabarykadowane. Tak jakby ktoś stworzył tam bezpieczną strefę. Halo, jest tam ktoś? Zapytał Mateusz.
Cicho, nie wiemy, kim jest ta osoba, odparł Żółty. Ale jeśli nie damy o sobie znać, może pomyśleć, że chcemy go okraść, odparł Mateusz. Ale odklejka, nie możemy nikomu ufać, rzekł Żółty. Sprawdźmy to piętro i zwiewajmy stąd, dodał. Mateusz i Żółty poszli dalej i zabrali to, co uznali za przydatne. Nagle usłyszeli, że ktoś idzie schodami. Żółty wyjął karabin i zaczął celować w kierunku schodów. W tym momencie zobaczył, że jest to ktoś znajomy. Kuskamo, powiedział mieszkaniec bloku. Okazało się, że jest to Foxboy, znany również jako czeski Patus. Co ty tu robisz, Patusie? Zapytał Mateusz. Na co mam robić? Próbuję tu przeżyć, odparł Foxboy. Podstawa, odparł Żółty. Po krótkiej rozmowie Żółty oraz Foxboy zaczęli dobrze się dogadywać. No to proste. Wynikało to prawdopodobnie z tego, że są oni w podobnym wieku. Obaj są żółci, obaj są patusami i tyle. Przez chwilę <laughs> zaczęli się kłócić o to, który z nich jest większym patusem. O nie. Jednak Mateusz stłumił kłótnię, mówiąc, że oboje weszli już na najwyższy poziom w tym aspekcie. Żółty i Mateusz zaproponowali Foxiemu, by ten do nich dołączył, ostrzegając go jednocześnie, że mają konflikt z inną grupą. Mimo to Foxboy się zgodził, ponieważ wiedział, że sam daleko nie zajdzie. Dodatkowo okazało się, że zgromadził spore zapasy na ostatnim piętrze. Zabrali tyle, ile było możliwe i całą trójką udali się z powrotem do szkoły. Foxboy został dobrze przyjęty przez resztę grupy, ponieważ większość znała go przed epidemią. Axel nie był do końca przekonany, ponieważ nie wiedział, kim on jest i jak sam stwierdził, nie miał kontaktu z taką osobą. Jednak grupa zapewniła, że jest to osoba godna zaufania. W międzyczasie pisowcy wrócili już do miasteczka i nie byli w najlepszym nastroju. Nazgi zapytał Franka, jaki jest dalszy plan. Ten powiedział, że nie wie i musi nad tym pomyśleć. Atmosfera w miasteczku była niespokojna. Pisowcy obawiali się, że po utracie tylu ludzi miasteczko może nie przetrwać. 6 godzin później. Był już wieczór, a Rewanes ciągle zastanawiał się nad tą całą sytuacją i był rozdarty. Nie wiedział, po której stronie powinien być i czy agresja ze strony Żywiec Original wynikała z tego, że to oni są źli, czy z tego, że Franek zaatakował ich pierwszy tylko się bronili. Rewanes nie mógł dłużej się zastanawiać i uznał, że uda się do domu Franka, by ponownie z nim porozmawiać. Gdy wszedł do środka, zobaczył, że dom jest pusty. Franku! Krzyknął Rewanes. Franek nie odpowiedział. Rewanes zaczął rozglądać się po domu i zauważył, że na stole leży jakiś dziennik. Otworzył go i zobaczył jakieś bazgroły oraz kilka cytatów politycznych idolów Franka. Na kolejnej stronie dostrzegł jakieś dziwne wzory i kreski, tak jakby Franek coś liczył. Rewanes zamknął dziennik i jeszcze raz zawołał Franka. Jednak ponownie nie otrzymał żadnej odpowiedzi. Poszedł dalej, docierając do drugiego pokoju. Rozejrzał się i nie zauważył nic interesującego. Już chciał wychodzić, jednak w tym momencie przy ścianie zauważył mały dywan, który przykuł jego uwagę. Wyglądało to tak, jakby dywan byłby tu, by po coś ukryć. Rewanes odkrył dywan i nie mylił się. Pod dywanem znajdował się właz do piwnicy. Rewanes otworzył właz i dostrzegł drabinę. Rozejrzał się raz jeszcze, czy nikt go nie widzi i zszedł drabiną na dół.
Gdy wszedł do piwnicy, zauważył, że z jej końca coś świeci. Były to akwaria. Rewanes popatrzył na nie i na jego twarzy pojawiło się przerażenie. Okazało się, że w akwariach są ludzkie głowy. Przyglądał się jeszcze przez chwilę i nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Zrozumiał, że Franek to psychopata i powinien jak najszybciej stąd uciekać. W tym momencie nie miał już wątpliwości, po której stronie powinien stanąć. Rewanes podszedł do drabiny i wyszedł z piwnicy. Gdy spojrzał przed siebie, zauważył Franka. Nie powinieneś tego widzieć, powiedział Franek. W tym momencie Rewanes zrozumiał, że wpadł w poważne tarapaty. O kurczę. No to ciekawe. Ciekawy rozdział, muszę przyznać. Fajny był ten motyw z pułapką, jak ich tam skasowali i pokazali, że nie dadzą sobie łatwo w kaszę dmuchać. Zdobyliśmy też, no, grupa też zdobyła właśnie nowego, dość porządnego sojusznika. Także mamy wprowadzoną kolejną postać, a po drugie mamy kolejną postać pozytywną, która pomoże grupie. No niestety Dawid zginął w jednej z potyczek z grupą Franka. I zobaczymy, jak teraz sobie poradzą. No, kolejna osoba, każda osoba jest na wagę złota, każdy sojusznik jest na wagę złota. No, Rewanes niestety może zostać schwytany w niewolę, albo Franek może wykorzystać to, że ma high ground i go <clears throat> skasować. Bo jednak Rewanes dopiero wychodził do góry po tej drabinie, a Franek już tam prawdopodobnie stał. Może też go zamknąć w piwnicy albo ogłuszyć, zrobić mu krzywdę, nie wiadomo, skoro ten Franek to taki psychopata. Początkowo, jak zobaczyłem początek akw, to myślałem, że będą tu akwarele i Franek ma jeszcze innego idola politycznego, natomiast jednak jest jeszcze gorszy niż się można było spodziewać. Oprócz tego, że jest wrogo nastawiony, to ma takie jeszcze psychopatyczne skłonności, że tutaj pokonanych, nie wiem, czy wrogów, czy jakichś niewygodnych osób ze swojego miasteczka trzyma tutaj, co jest dość przerażające i obrzydliwe. <clears throat> No, także to ciekawie się to rozwinie. No, Rewanes jest w poważnych tarapatach. Albo zostanie schwytany, albo zostanie ogłuszony i zamknięty w tej piwnicy, albo co najgorsze straci życie. Ale myślę, że to trzecie raczej nie wchodzi w grę, bo jest postać, która jeszcze ma potencjał, by zostać wykorzystaną. Ciekawe, czy Franek będzie uparcie próbował zaatakować żywiec Original, czy wykorzystać jakiś podstęp. No nie wiem, ale fabuła dochodzi do dość ciekawego momentu. No i zobaczymy, jak to się dalej potoczy.
No i co, no chyba w tym odcinku to było na tyle. Raczej już nic nie mam do dodania. Raczej to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tego rozdziału. Na temat tego, co się działo wcześniej, co może się wydarzyć. No zobaczymy, jestem ciekaw, co będzie w kolejnym rozdziale, ale no w tym to by było na tyle. Także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć! <clears throat>